Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamildrzeniek.pl. 29. kolejka ligowych zmagań przypadła na domowe spotkanie ze Slavią Ruda Śląska. Goście okupują miejsca w dolnych rejonach tabeli. Faworytem tego spotkania byli zatem gospodarze, którzy cały czas marzą o awansie do czwartej ligi. Spotkanie to do łatwych jednak nie należało. Zobaczmy składy obu drużyn. Slavia Ruda Śląska, 1 to Latka, 7 Schubert, 3 Komor, 5 Sejler, 8 Majcher, 6 Dolecki, 15 Kowynia, 11 Rejmanowski, 17 to Dragon, 10 Maciaszczyk, 14 Borgamostro. Trenerem jest Jarosław Zajdel. Sparta Katowice 12 Skocz, 17 Witkowski, 21 Sobotka, 6 Hołota, 5 Wiśniowski, 15 Gąska, 10 Będkowski, 8 to Markosjan, 14 Weber, 9 Kubacki, 11 Gielza. Trenerem jest Michał Czyż. O godzinie 11 początek spotkania Sparty ze Slavią, a ci, którzy się spóźnili, mieli czego żałować, bo to druga minuta spotkania i pierwsza bramka w tym spotkaniu. Na listę strzelców wpisuje się Radosław Kowynia i goście dość niespodziewanie obejmują prowadzenie w tym pojedynku. Kowynia najwyżej wyskoczył w polu karnym, no i nie dał szans na interwencję Michałowi Skoczowi, który zastępował Krzysztofa Pieczonkę. To już 10. minuta spotkania, strata w obozie Sparty, no i to jest szansa dla Slavii Ruda Śląska na szybki kontratak. Piłka posłana w pole karne do Marcina Rejmanowskiego. Łapie to jednak pewnie Michał Skocz. W 26 minucie odpowiada Sparta. Będkowski z rzutu rożnego, jest Mateusz Gąska. Jest też wyrównanie dla Sparty Katowice. No stałe fragmenty gry to silna broń podopiecznych Michała Czyża, o czym przekonała się niemal każda drużyna w lidze okręgowej. 36 minuta, Sobotka na lewą stronę do Kubackiego. Kubacki schodzi do środka, uderza na bramkę Arkadiusza Latki. Minimalnie zabrakło, aby Kubacki strzelił naprawdę pięknego gola. 40 minuta, kolejny rzut rożny, Markosjan w pole karne. Uderzenie głową Tomasza Hołoty. Radzą sobie jednak goście, a konkretnie Jakub Dolecki wybija piłkę z linii bramkowej. To już fragmenty drugiej odsłony. Będkowski w pole karne do Webera, ten strzela, ale doskonale broni Arkadiusz Latka. Będkowski, piłka posłana w pole karne. Gospodarze domagają się odgwizdania ręki przez zawodnika Slavii, konkretnie Radosława Kowynie. No ale sędzia nakazał grać dalej.
To już minuta 55 w natarciu goście. Piłka wybita, jeszcze jest uderzenie na bramkę Skocza. Bardzo ładne uderzenie, piłka dobrze dokręcona, no ale zabrakło jednak, aby znalazła się w siatce bramki Sparty. A to już minuta 56, jest Kamil Witkowski przed polem karnym. Strzał po długim rogu, jest druga bramka dla gospodarzy. Witkowski zszedł na prawą nogę, uderzył po długim rogu, no i nie zdołał wyciągnąć tego uderzenia Arkadiusz Latka. 61. minuta, atakują teraz goście. Hołota do Skocza. Wiśniowski, fatalny teraz błąd, piłkę przejmuje Dawid Maciaszczyk, no ale zbyt długo zwlekał, no i naprawił swój błąd Mateusz Wiśniowski. Dobra okazja gości, nie udało się jednak pokonać Skocza, no ale udało się to zrobić w 64. minucie spotkania. Piłka na prawej stronie boiska, zagranie wzdłuż bramki. Jest tutaj Mateusz Dragon, który wpisuje się na listę strzelców. 2-2 w 64. minucie tego spotkania. Kompletnie nieobstawiony zawodnik gości pewnie wykorzystuje sytuację i pokonuje Michała Skocza. Bożek do Będkowskiego, to już 81. minuta. Będkowski poradził sobie na prawej stronie boiska z Doleckim. Będkowski schodzi do środka, uderza, rykoszet od Tomasza Komora i bramka numer 3 dla Sparty Katowice. No długo musieli czekać na tą trzecią bramkę zawodnicy Sparty, no ale udała się ta sztuka Kamilowi Będkowskiemu.
No tak, udało się, poszedłem prawą stroną, zszedłem do środka, uderzyłem tam, bodajże rykoszet był, no i mogliśmy się cieszyć przynajmniej przez chwilę.
A to już minuta 86. I kolejna okazja Slavii Ruda Śląska. Piłka u Marcina Rejmanowskiego. Ten jednak fatalnie przestrzelił. 89. minuta. Slavia szukała tej wyrównującej bramki. Piłka na lewej stronie boiska. Jest tutaj Jakub Dolecki. Dolecki poradził sobie z Bożkiem. Wyprzedził Słocińskiego, jest faulowany. Zdaniem sędziego jednak przed polem karnym. Nie zgadzają się z tą decyzją goście. Żółta kartka dla trenera Jarosława Zajdela. Wściekły szkoleniowiec gości, no i ma słuszne pretensje, bo Slavii należał się rzut karny w tej sytuacji.
Jedenastki jednak nie było. W końcówce Sparta wychodzi z szybką kontrą, piłka trafia do Kamila Witkowskiego, który ustala wynik spotkania na 4-2 dla Sparty Katowice. No i podopieczni Michała Czyża dopisują kolejne 3 punkty w ligowej tabeli, choć jak powiedział po spotkaniu szkoleniowiec Sparty, to zwycięstwo w ogóle go nie cieszy.
Nie była to łatwa i tutaj może nie będę się rozwodził o dzisiejszym meczu, ale o całokształcie, jaki my prezentujemy po przegranym meczu z Mikołowem. My nie wyglądamy jak drużyna, która ma awansować i my w tych meczach wygrywamy te mecze, ok, ale tą grą my nie zasługujemy na to, żeby być drużyną, która aspiruje o ten awans. I ten mecz dzisiaj to był taki gwóźdź do trumny i jasne, zwycięstwo, dopisujemy 3 punkty, nikt o tym nie będzie pamiętał w poniedziałek, może nie w poniedziałek, bo będzie analiza, ale we wtorek w jakim stylu to zrobiliśmy. Ale oczy bolały dzisiaj od tego, w jaki sposób my graliśmy, w jaki sposób przeciwnikowi daliśmy strzelić bramki i całokształt, tylko i wyłącznie 3 punkty cieszą. Poza tym nie ma żadnego jakiegoś jednego momentu, z którego byśmy mogli wyciągnąć na plus dzisiaj. Dzisiaj przemeblowana linia obrony, ale tutaj nie można mieć do linii obrony największych pretensji, że straciliśmy 2 bramki, tylko tutaj całokształt, cały zespół wyglądał po prostu słabo.
Myślę, że nie da się być zadowolonym z tego spotkania. To było bodaj najgorsze spotkanie, od kiedy tutaj jestem w naszym wykonaniu. Fakt faktem brakowało nam podstawowych bodajże 4 zawodników, ale nie możemy tego zwalać na to, bo mamy tak szeroką kadrę, że powinno to zupełnie inaczej wyglądać i powinniśmy zdecydowanie lepiej zagrać.
Kolejne spotkanie Sparta Katowice rozegra już 4 czerwca. Na wyjeździe zmierzy się z Tęczą Błędów, a początek tego meczu zaplanowano na godzinę 17.